I proszę Państwa, stało się ze mną nowy dyrektor Centrum Kultury i Wypoczynku Leszek Ścibik. Witam.
Witam bardzo serdecznie.
Panie dyrektorze, jest Pan założycielem zespołów Serwus, Tyrolia, Band. Proszę mi powiedzieć, swoją kadencję zaczyna Pan troszkę od nepotyzmu.
No dlaczego?
Dlatego, że zespół Serwus będzie występował na dożynkach w Zagórniku, co się jeszcze nie wydarzyło, żeby wystąpił w Andrychowie. Znaczy w gminie Andrychów.
W gminie Andrychów Serwus wystąpił wielokrotnie.
Poważnie?
Tak, graliśmy nawet po baciarach na otwarciu basenu.
Okej, dobrze, to może nie.
Nie graliśmy z Tyrolią Band.
Nie graliście, właśnie, z Tyrolią Band nie graliście nigdy.
Nigdy, nigdy nie graliśmy.
Dlaczego?
Dlaczego? Nie wiem dlaczego. W naszym składzie przez wiele, wiele lat, może nawet i kilkanaście grał świetny perkusista tutaj z Targanic, ożenił się Łukasz Walczak, nie?
Mhm.
Poszedł do Bielska Białej, ale zawsze nas tu starał się jakoś zapromować, sprzedać i tak dalej. Nigdy się nie udało zagrać, a jakoś w lipcu zadzwoniono do mnie, kiedy jeszcze nie było planu na to, że będę tutaj dyrektorem, żeby wystąpić z moim zespołem na dożynkach, nie? I tak gadaliśmy, gadaliśmy, aż w końcu doszło do tego, że jestem tym dyrektorem, no i teraz trzeba się było jakoś ustosunkować do tego wszystkiego.
Okej.
Chciałbym tutaj od razu rozwiać jakieś wątpliwości.
Okej, czyli nepotyzmu nie ma.
To
Nepotyzmu nie ma, ponieważ Serwus występował, Tyrolia chce wystąpić, ale to jako ciekawostka.
znaczy, powiem tak. Ja chciałem się wycofać z tego koncertu na dożynkach z prostej przyczyny. No, wtedy nie było planu, że będę pracował w centrum. Było to załatwiane, ja biznes, tutaj biznes i tak dalej. Obiecane było w jakichś tam rozmowach z organizatorami dożynek w Zagórniku z OSP, że nasza grupa zagra, ale jak powiedziałem burmistrzowi, że chcę się wycofać z tego grania, tym bardziej, że tu pracuję, no to on powiedział, to może zróbmy tak, żeby nie było niesłowności, że zagramy jakiś koncert nie typu półtorej godziny, czy dwie, czy trzy, bo mieliśmy nawet chyba ponad 2 godziny koncert grać dla Zagórnika. No powiedziałem, że nie zagramy z Tyrolią, zagram z moim rodzinnym zespołem, zagramy charytatywnie, niech się coś dzieje, nie bierzemy za to ani złotówki, więc jeszcze ludzie przyjadą i do tego trochę dołożą.
Dobrze. Panie dyrektorze, bo jest takie przeświadczenie, że artysta, którym pan jest, przecież też jest pan multiinstrumentalistą oraz gra w dwóch zespołach i nie tylko, że artysta nie może być dobrym zarządcą.
Ja nie jestem tylko artystą.
Powiem tak, no, to, że człowiek przez ileś lat wykonywał jakąś robotę na scenie, to nie znaczy, że nie będzie dobrze zarządzał. Jeżeli ktoś by tam sięgnął w moją historię, dzisiaj z pracownikami raczej ją dosyć szczegółowo opowiedziałem, to w 1993 roku zacząłem z własną działalnością gospodarczą, z agencją, z kilkoma zespołami na domy wczasowe w Ustroniu, Wiśle, bo ja jestem z tego regionu Podbeskidzia, ale bliżej Cieszyna.
No właśnie, dowiedziałem się, że był pan chyba dyrektorem w kilku spółkach.
To znaczy byłem dyrektorem zarządzającym, byłem dyrektorem marketingu pewnych firm sprzedażowych, czyli całkowicie biznes bardzo ciężki.
Jak to?
W każdym razie byłem prokurentem dwóch spółek. Ale wycofane już jest wszystko, bo no wiadomo, byłem też prokurentem spółki, która świadczy jak gdyby usługi jako zespół Serwus. Spółka się nazywa Serwus. To jest mała firma, w której byłem prokurentem i żeby ktoś kiedyś nie zarzucił, bo to się w KRS-ie nie zmieni przez najbliższe pół roku, ale może nawet 8 miesięcy, bo tak dużo obecnie spraw w KRS-ie, więc mimo, że ja to już zgłosiłem do KRS-u rezygnację z prokurenta, no to jeszcze będzie to jakiś czas funkcjonowało, ale dokumenty na to są.
Okej, czyli Serwus to nie tak jak spółka Figiel pana Szlanty, że zajmowała się najpierw sprzedażą tam fotografii, a później sprzedażą węgla? To nie jest troszkę na tej zasadzie?
Nie, firma Serwus jest firmą, która jest po prostu agencją muzyczną.
Mhm. A, rozumiem, okej, dobrze.
Agencją, która jak gdyby wystawia faktury za usługę czy Tyroli, czy Serwusa.
Mhm.
Tyle.
Dobrze. Panie dyrektorze, Centrum Kultury musi sprostać wielu problemom teraz. PR jest, powiedzmy sobie, średni. Ludzie dużo mówią o tym, że nie ma już dużych imprez kulturalnych, nie ma przeglądów teatralnych, nie ma przeglądów piosenki. Piostur się skończył.
A czyja to jest wina?
No to jest wina akurat poprzedniej, jeszcze wcześniejszej pani dyrektor Anety Wądrzyk.
Ale której? Tej, czy jeszcze?
Jeszcze wcześniejszej.
Ja akurat tam nie znam wszystkich dyrektorów do tyłu.
Mhm.
Czy to jest wszystko wina dyrekcji? Nie wiem. Trzeba zapytać ludzi, którzy wiedzą, na czym to wszystko polega.
Ale chciałby pan rozwinąć kulturę. Moje pytanie jest konkretnie o to, w którym kierunku?
Powiem panu tak. Organizacja imprez to jest obecnie w kulturze wcale nie dobry punkt.
No wręcz tragiczny, biorąc pod uwagę pandemię.
Dlaczego? Tragiczny. Od razu chcę powiedzieć, ja nie będę napalony na wielkie imprezy masowe, wydawanie dużo pieniędzy na kapele bardzo drogie z jakiejś tam półki typu Bajm za 70 tysięcy.
Mhm.
Wydajemy kasę, a nie mamy na działania statutowe, czyli kultura w ogóle w gminie.
Okej.
Chcę się skoncentrować na wszystkich domach kultury i tych wiejskich, i tym miejskim.
Na świetlicach, tam dać szansę trochę tym ludziom w tamtych środkach. Chcę skoncentrować się na pracy bardzo dobrych instruktorów, tym bardziej, że ja 27 lat jestem instruktorem, czy byłem, prawda?
Mhm. Tak, to prawda.
Więc na pewno wiele tych środków będę przeksięgowywał właśnie w te działania, a nie będę chciał wydawać pieniędzy na wielkie imprezy masowe, bo nie jest to ludziom potrzebne. Dlaczego tak twierdzę? Szczególnie w tym mieście. My możemy zrobić coś ciekawego, prawda? Ale jak my mamy konkurować z naszymi pieniędzmi, na przykład z Energylandią?
No tak.
Jeżeli, dajmy przykład, my robimy koncert, nawet super kapeli. Wystarczy, że Energylandia w tym samym czasie, w ten sam weekend zrobi galę disco polo. Niech mi pan powie, kto tu będzie na tym koncercie. Wydamy pieniądze i stracimy.
No właśnie, i tu też moje kolejne pytanie, a w zasadzie nawiązanie do poprzedniego, w którym kierunku chciałby pan iść? Czy właśnie w tym kierunku takim, no bo nie ukrywajmy, zespół Serwus jest trochę disco polowy.
Nie.
Czy w tym kierunku chce pan iść?
Nie, zespół Serwus nie jest w ogóle disco polowy.
Czy...
Ja nie zamierzam w ogóle ani promować zespołu Serwus, bo to nie o to chodzi. To, że ja gram takie coś, to ze względu na jakąś historię z wielu lat, że wyszedłem od muzyki folkowej.
Okej.
Ja bym panu powiedział inaczej. Na pewno będę bardzo mocno napierał na to, żeby utrzymać na tym terenie kulturę orkiestr dętych. Od 14 roku życia gram w orkiestrach OSP, kopalnianych i różnych innych formacjach, big bandach.
Mhm.
To mnie interesuje. Na pewno będą się zawsze miały dobrze zespoły folklorystyczne, folkowe. I na to będę cisnął ile tylko się da, żeby to utrzymać, bo to jest nasza tożsamość narodowa.
Mhm.
Tak? Kolejnym...
No właśnie, więc to jest może sposób, żeby walczyć, znaczy konkurować może z dużymi firmami jak Energylandia.
My nie musimy z nimi konkurować, my musimy po prostu tylko stworzyć inną niszę. Tak? Przecież jeżeli ktoś się uprze, że chce do disco polo się bawić, to niech się bawi do disco polo. Ktoś, kto chce posłuchać muzyki jazzowej. Chciałbym kiedyś, jeżeli tylko się uda, wrócić do tego świetnego pomysłu, który znam sprzed kilkunastu lat, jak jeszcze odwoziłem tutaj do Andrychowa na rynek bardzo często Łukasza Walczaka po koncertach, bo on leciał do klubu pod basztą, żeby zagrać jam, albo żeby zagrać, albo żeby posłuchać jakichś super muzyków, nie?
Właśnie tam klub pod basztą, świetny Jurek Górka, który przez lata ściągał do tego miasta najlepszych muzyków jazzowych w ogóle Europy i świata.
No. Oczywiście. Oczywiście. Nie wiem, co się wydarzyło, jestem zbyt świeży, żeby to wszystko znać, co się wydarzyło. W każdym razie, jeżeli tylko pan Jurek będzie chciał czymś podobnym się zająć, nie wiem, na ile możemy skorzystać z tego miejsca, bo tam pewno będzie już niesamowita wilgoć. Po tylu latach obiekt jest zaniedbany.
Mhm.
Może się uda coś wymyślić, jakieś miejsce ciekawe, ale na pewno musimy ruszyć z zespołami instrumentalnymi czy młodzieżowymi. Musimy zrobić salę prób nawet tutaj w naszym MDK-u, To musi być miejsce, które tętni życiem, że tam mogą przyjść sobie ludzie pograć. We wszystkich świetlicach chcę mieć sprzęty. Drobne, niech to będą nawet kolumny typu 200 W, ale niech coś gra, mikrofon do podłączenia, niech ktoś przyjdzie sobie pośpiewać nawet do nagranego podkładu. Niech się coś dzieje, niech się ta młodzież rozwija, bo na razie widzę, że to akurat leży pod tym względem, więc to jest dla mnie taki priorytet na tą chwilę. A mam parę naprawdę mocnych pomysłów na najbliższe lata.
Mhm. Dobrze, bardzo dziękuję panie dyrektorze za tą rozmowę. Trochę współczuję tego, że jednak wpadł pan w tą taką głęboką wodę. No teraz jest pan w ogniu moich pytań.
A tu nie chodzi o ogień pytań.
To pewnie znowu będzie narastało, bo tych problemów jest dużo jednak w Centrum Kultury.
Tu jest inny temat, że ja wskakuję we wrześniu. Nie wiem, czy wiecie, ale muszę stworzyć z tą instytucją nowy wniosek budżetowy. Tak?
No właśnie, o to dokładnie.
Na dzień dobry, gdzie ja nie znam specyfiki tych obiektów. Nie wiem, ile spala się gazu, ile prądu. Musimy poczynić jakieś oszczędności. Sami wiecie, w domach też mamy takie dylematy, czym będziemy palić, prawda, jak to będzie wyglądało.
Mhm. Tak.
Każdy się boi o pracę, każdy się boi, czy w ogóle każdy chciałby podwyżki. Wiemy, że jest podwyżka płacy minimalnej w Polsce w styczniu. Być może będzie kolejna znowu w lipcu. Jak stworzyć ten wniosek, żeby to się wszystko spięło? Tak?
Właśnie do tego filie Centrum Kultury, które są rozłożone, jak je ogrzać w zimie.
No tak. Słuchajcie, ja liczę na to, że wszyscy ci ludzie, którzy tutaj pracują, bez względu na to, po której stronie barykady są jakieś tam ludzie, którzy ciągną w tą stronę, inni w tą stronę.
Mhm.
Ja chcę stworzyć rodzinę. Nie interesuje mnie, że ktoś miał jakąś przeszłość, tak? Ci ludzie mają się poczuć tutaj dobrze, wszyscy niech będą doceniani i nie będą traktowani ze względu na coś, że ktoś ma takie, a nie inne pochodzenie. Słuchajcie, no ja wyczuwam, ja tu mieszkam 12 lat. Kupiłem dom w Targanicach na ulicy Nowa Wieś. Urodziła się tu moja córka, ma 11 lat. Nie? Mam trójkę dzieci, które też tu do szkoły chodziły, wyrastali w tych warunkach. I powiem, jestem związany z tą miejscowością, a dalej czuję, że jestem obcy.
Mhm.
Tak, bo są krzoki, ptoki, tak, znamy te rzeczy.
Taki nasz klimat.
Taki klimat, ale ja powiem, ja jestem z Podbeskidzia, jestem urodzony w Chybiu, studiowałem, uczyłem się w Cieszynie, to jest wszystko Podbeskidzie, a to, że to jest ten region, no wiem, Śląska Cieszyńskiego, tak i tak byliśmy wszyscy cesarokami, tak się to mówiło, tak?
Tak.
Więc myśmy bili się po dyskotekach, jak się to mówi, sztachetami, z prusokami, bo to było cesar.
Właśnie o sztachetach miałem wspomnieć.
Tak, ja to tak mówię. Słuchajcie, no wszystko to znamy. A jak dzisiaj powiedzieć, no ilu tutaj ludzi mamy, którzy są tymi ptokami, nie?
Mhm. Czyli odcinamy to, co było.
No. Odcinamy. Słuchajcie, nie możemy patrzeć na to, że coś było 50 lat tak, a inaczej.
Mhm.
Popatrzcie sobie w Wikipedię, poczytajcie co nieco na temat miasta, to zobaczycie, kto tu zamieszkiwał. Były rodziny żydowskie, były rodziny czeskie, przecież całe tekstylia wyrosły z czeskiej firmy, tak? No i dlaczego mamy nie patrzeć na tą kulturowość pod tym względem? A teraz co mamy zrobić, jak jeszcze dobiły do nas rodziny ukraińskie? I co będziemy patrzeć na to, że jedni są krzoki, jedni ptoki, inni jeszcze będą
Polarisy, Pnioki.
Pnioki, tak, bo jeszcze są Pnioki. I teraz jak będziemy nazywać tych kolejnych nowych, a jak budujemy tutaj strefę ekonomiczną, to przyjadą może ludzie jeszcze z Warszawy. No i co będziemy się tu bić? Nie, musimy stworzyć jaką nową jakość i być po prostu normalnym człowiekiem. O to chodzi, nie?
Dobrze, myślę, że to jest idealna puenta naszej rozmowy.
No.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.